Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy. Potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, ten hymn Twoja matka wyśpiewała przed Elżbietą. Tak, to Elżbieta przywitała Twoją matkę, jak wczoraj w Ewangelii słyszeliśmy. Jakże się to stanie? Panie Jezu, Twoja matka zapytała, jakże się to stanie. To, co potem wyśpiewała.
I my też, Panie Jezu, teraz stawiamy Tobie pytania, że się to stanie, co Ty względem nas zamierzasz uczynić. I Elżbieta, i Twoja matka to pytanie Tobie stawiają, a my też. Jakże się to stanie, to, co Ty zamierzasz uczynić. Ale trzeba dostrzec już to, co Ty uczyniłeś. I to właśnie Maria i Elżbieta potrafiły dostrzec to, co Bóg uczynił i za to wyrazić swoją wdzięczność. To, co Elżbieta powiedziała i twoja matka, to wyraz przyjęcia daru. Tak, mówimy, że Maria nie zasłużyła na to, by być twoją matką, a Elżbieta też nie zasłużyła na to, by zostać matką Jana Chrzciciela. Gdzie zatem ich wielkość? Wielkość w przyjęciu daru. Tak. Uniżenie, że to ja nie zasłużyłam, nie zasłużyłem na to, co otrzymałem. I tu jest wielkość. I tak oto rozpoznajemy grzech dzisiejszych czasów. Kiedy to, co człowiek otrzymał w darze, przypisuje sobie. Poczęcie człowieka człowiek przypisuje sobie. Oczywiście, skoro człowiek przypisuje poczęcie, to może z tym poczętym dzieckiem uczynić, co zechce, bo jest jego własnością. Tak samo jak własnością jest brzuch kobiety, jak to mówią. Jak to mówią dzisiejsze, nie wszystkie, wy nie, prawda? Ale tak wiele kobiet mówi, świat jest naszą własnością. Oczywiście troszczymy się o ten świat, ale jako o swoją własność. I tak od początku świata diabeł kusi człowieka, żeby stał się właścicielem. Bo co podpowiadał wąż Ewie? Jeśli spożyjecie zakazanego drzewa, to wtedy staniecie się jako bogowie.
I przez to dzisiejsi ludzie chcą stać się jako bogowie, właśnie to czynić, co jest zakazane. I tu widzą swoją moc. Mogą się sprzeciwić. My wiemy, co tak powiedział. Non serviam. Nie będę służył. No to był diabeł. Człowiek nie chce służyć Bogu, ale chce być jako Bóg. Panie Jezu, Twoja matka dlatego, że przyjęła Ciebie jako dar, doznała radości. Podobnie jak Elżbieta. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój Bogu, Zbawicielu moim. Tak i tutaj mamy odsłoniętą tajemnicę radości. Na czym polega radość człowieka? Na tym, że chce i potrafi Ciebie wielbić. Tak. I znowu człowiek zamiast wielbić Ciebie, to sam chce być wielbiony. Tak. Jeszcze drugiego człowieka może uwielbić. Zresztą interesownie, to to uwielbię człowieka, żeby on mnie uwielbił. A tutaj w stosunku do Ciebie jest odwrotnie. Po to Ciebie wielbimy, boś Ty nas, boś Ty nas najpierw uwielbił. Zapragnął nas ubogacić swoim bóstwem. I tutaj jesteś, Panie Jezu. Niczym nie zasłużyliśmy na to, żebyś tutaj był. Niczym. A wiesz, Panie Jezu, jak człowiek chce sobie to przypisać, jak tutaj słyszę, to jest nasza kaplica i mamy prawo. Mamy prawo. Tak. Ty wiesz, Panie Jezu, jaki jest dalszy ciąg tych słów. Mamy prawo do przyjmowania Ciebie tak, jak my chcemy.
I możemy się pogniewać na Ciebie, jeśli nie przyjmujemy Ciebie tak, jak my chcemy. I tak jest ten dzisiejszy świat. Tobie stwarzamy, stwarzamy warunki. Zaszczepisz się, możesz przyjść tutaj do Ciebie. To jest warunek. Człowiek stawia warunki Bogu. Jak ja się zaszczepię, to wtedy będzie mógł on, ona przyjść. Ale wcześniej nie, bez tego nie. Jak da mi Ciebie na rękę, to zostanę. Nie, to nie. Mam prawo. Jesteś nasz. Mam prawo. Taki jest ten człowiek. Panie Jezu, a słyszeliśmy, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Tak. Uniżenie. To jest to, co się Tobie podoba. Oczywiście w liturgii to się wyraża przez postawę uniżenia klęczącą. Tak. To jest postawa adorująca Ciebie, ale nie tylko w zewnętrznym wyrazie naszego ciała, ale wewnętrznym. Panie Jezu, nie jestem godzien tego, żebym tutaj był, żebym do Ciebie mówił, żebym o Tobie mówił. To Ty jesteś tym, który obdarowujesz takiego człowieka, jakim jest kapłan. Obdarowujesz mężczyznę, kobiety, żonę, męża nowym życiem. Tak, nowym życiem. I pragniesz, aby Cię przyjęli w pokorze i z wdzięcznością. Przyjąć dziecko z wdzięcznością. A można się zapytać, jak ludzie reagują, kiedy dowiadują się kobiety, że są w ciąży. Celowo mówię w ciąży, bo wyrugowano już zwrot stanie błogosławiony. Cóż mi za błogosławieństwo? Teraz, teraz w ciąży mam być, kiedy nie pasuje mi to. Mam wspaniałe plany zawodowe, tak, to czy tamto jeszcze musimy kupić, urządzić się. I tu ciąża się pojawiła, a jeszcze się zdarza, pojawiła się Poza małżeństwem, tak. Jakie to zaskoczenie nieprzyjemne. Nie skutkowało zabezpieczenie się przed dzieckiem. Wielkie pretensje. Ja mam być matką teraz, w tym czasie. Panie Jezu, Maria była też zaskoczona. Przecież nie planowała, nie planowała być wcale matką Syna Bożego. I też w ten sposób. W ten sposób. Tak, jeszcze nie zamieszkała w swoim domu i tu już jest w stanie błogosławionym. No i potem jeszcze to podejrzenie Józefa, jakie się od razu zrodziło. Niewygodna sytuacja. Panie Jezu, a Twoja Maryja odpowiada, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. No i tutaj mamy konsekwencje tego. Wyśpiewuje hymn na cześć Boga. Tak. I w tym się wyraża jej wdzięczność, wysławia Boga, ale jednocześnie nie siebie stawia w centrum. Nie siebie, ale mówi o pokoleniach całych. Tak. To nie do mnie tylko, Panie Jezu, przyszedłeś, ale do wszystkich synów, córek Izraela. Tak, okazałeś miłosierdzie wszystkim, przychodząc do mnie. I tak, Panie Jezu, jeśli jestem matką, kapłanem, to przychodzisz nie tylko do mnie, ale do ludzkości, do innych ludzi i dajesz mi zadanie, żeby inni Ciebie poznali. Przyszedłeś do całych pokoleń, nie tylko do mnie. I od razu tutaj odkrywam sens swojego życia. Przeze mnie chcesz przyjść do innych, do całej mojej rodziny, do całej Polski, archidiecezji, do świata. Tak.
No i jakie masz tutaj wymagania, co chcesz przez nas czynić? Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. To przez nas masz utrącać pysznych. Oczywiście nie będziemy ich zabijać, ale powiemy im, że mogą przyjąć postawę pokory, a wtedy Bóg stanie przy nich ze swoją mocą. No i to, co teraz możemy głosić światu. Upokórzcie się, ludzie, przed Bogiem, a Bóg was wywyższy. Upokórzmy się przed Bogiem, a Ty nas, Panie Jezu, wywyższył. Tak, Ty nas wywyższył. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Jeśli się nie upokorzy świat, to odczuje moc Twojego ramienia. Ty nie będziesz bezczynny. Jakkolwiek teraz się wydaje, że jesteś bezczynny, tak, nie działasz, ludzie z ciebie kpią, a ty patrzysz. Takie ukuło się stwierdzenie. Boże, Ty widzisz, a nie grzmisz. A to my nie widzimy, jak Ty grzmisz. Tak, jeśli śledzimy to, co dzieje się w świecie, to widzimy. To widzimy. Zadatek kary, żeby się ludzie opamiętali. A co my mamy robić? Ujął się za swoim sługą Izraelem, pełny na swe miłosierdzie. Oczywiście tutaj nie myślimy tylko o Izraelu, ale myślimy w tej chwili o wszystkich ludziach. To wtedy dotyczyło Izraela, a dzisiaj dotyczy już całej ludzkości. Posłałeś nas, posłałeś apostołów, kapłanów na cały świat. Najpierw tylko była głoszona Ewangelia w Izraelu, a potem na cały świat posłałeś. I my mamy ten świat do Ciebie przyprowadzić. Dokładniej nie my, ale Ty chcesz przyprowadzić do siebie.
Nasze rodziny. Tak, w pierwszym rzędzie to są nasze rodziny, a potem wszystkich innych, których na drodze naszego życia stawiasz, Panie Jezu. Tak, Panie Jezu, bardzo Cię prosimy, uzdolnij nas do wykonania tego zadania. Tak, faktycznie, żeby jak najwięcej ludzi przyszło na te święta najbliższe Bożego Narodzenia. Pięknie brzmi, piękna nazwa, aczkolwiek już wielu ludzi dzisiaj to denerwuje, próbuje się zastąpić innymi określeniami. Ty wiesz, Panie Jezu. A my chcemy pozostać przy Bożym Narodzeniu, nie tylko w słowach, ale w ich całej postawie. Tak, Panie Jezu, kolejna szansa, żeby dać świadectwo o Tobie, że przychodzisz do naszego życia, do naszych rodzin. Prosimy Cię, Panie Jezu, jak to zrobić? Prosimy Cię o Ducha Świętego, zsyłaj nam Go wraz z swoim Ojcem na ten czas, byśmy wiedzieli, jak głosić światu Twoje przyjście do świata. Jak najwięcej ludzi na chwałę Twoją, Twego Ojca, Ducha Świętego śpiewało i najwięcej żyło dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
Jako
była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.